Także siema, dzisiaj idziemy po nowy sprzęt. Troszkę odśnieżona droga. Do paczkomatu klasycznie. Tutaj mamy jeszcze hołdy. No i co, widzimy się pod paczkomatem. Siema. Mamy nasz paczkomacik. Uff, otwieramy i wyciągamy sprzęcik. Nawet tego nie dotknę. Tak to otworzę. Mamy sprzęt i go do domu. Sprzęt upchany. No dosłownie cyk. I do domu. Także ja już jestem w domu. Czekajcie, tylko znajdę karambita. Będę tu pokazywać zawartości. Dobra, mam karambita. I fu, jest tam paczuszka, kurde. Pewnie po tytule wiecie, co tam jest. Ja musiałem jeszcze trochę sporo poczekać. Dobrze, takie macie tutaj. Jest to ciężkie, ale się nie dziwię. Kosztowało mnie zawartość tego około 370 zł. Myślę, że było warto. Tylko wiecie, w czym jest problem? Takie biurko, na takie biurko mam kłaść nowy sprzęt. To tak nie może być. Dobra, także jest już nieco lepiej. No jest nieco lepiej, tutaj jeszcze trochę mokre, nie przetarte, ale to się już wysuszy. Ale biurko już wygląda bardziej czysto. I patrzcie, co tutaj mamy. W ogóle tu mam monitor, tutaj przestawiłem. A cały sprzęt warty tyle pieniędzy leży sobie tutaj. Tak, tam dwie rzeczy z tego sprzętu już są nieaktualne. Także teraz sobie położymy kamerę. Nie mam lepszego do położenia. To nie jest aż takie duże, więc się to zmieści. Karambita biorę. Możemy zaczynać, także... Kurde, dane. Dobra, zrobię tego. Zrobię tutaj czarne. Danych nie będzie widać. Mokra jest, kurde, mokra jest. Trudno, dobra. Wytrę to. Znaczy to pewnie, to jest... Oni tak grubo te paczki pakują, że to pewnie nie jest mokre w środku, ani nic takiego, ale... Tylko proszę patrzcie, dobra, odpakujemy. Genesis, bo już jest tępy na to. Jak ja dawno nic od Genesisa nie odpakowywałem. Jak ja dawno nic od Genesisa nie odpakowywałem.
Uhuhu, już widzę, co tutaj mamy. Już to widzę. Dałem za to naprawdę sporo hajsu. Bo dałem za to 370 zł. Myślę, że się opłacało wymieniać sprzęt. Jest pierwsza rzecz. Najważniejsza, najdroższa. Genesis Thor 300 RGB TKL. Musimy przetrwać tylko. Tutaj się naprawdę mokre. Straj taśmą. Już miałem dawno zamiar kupić tą klawiaturę. Jezus, cała jest mokra od tyłu. Ty mądry człowieku. No ty głupi człowieku, no tak. Przybliżam, przetrzemy szybko, przetrzemy, żeby się nic... Przecieramy sobie. I położyłem na to mokre pudełko. Tu trzeba zrobić czysto, nie mokro. Przetrzemy. Aha, bo myłem podłogi. Właśnie, myłem przed chwilą podłogi, to jest ten mankament. Zrobimy to inaczej. Zrobimy to inaczej. Zrobimy tutaj sobie takie miejsce. I zabieramy się za otwarcie naszej klawiatury. Jak coś, to na kolejny opening jest inna rzecz jeszcze, bo to nie jest wszystko, co zamówiłem. Także przecinamy tutaj. Ale czekajcie. Zanim przetniemy. Thor 300 RGB, są RGB kolorki, można zmieniać. Mechanik. To jest mechanik. Pierwszy raz będę grać na mechaniku. Znaczy już grałem na mechaniku, ale pierwszy raz będę używać jako u siebie mechanika, bo normalnie miałem membranówkę, zaraz wam przeniosę. Przedtem. Do tej pory to była moja klawiatura. Mechanik, znaczy membrana. Taka duża dosyć, ta jest dwa razy mniejsza. Taka duża membrana, miała trzy kolorki, to będzie RGB cały, więc. Już to siwo, tutaj mamy RGB, tutaj mamy ile milisekund chyba. Czas. O kurde. No nie? Klasycznie, nie chcę nic podrzeć, ale już się podarło. Także uwaga, uwaga.
Okej, mamy jeszcze takie pudełko przed. Tutaj osłania wszystko, żeby nic się z naszym sprzętem nie stało. Tutaj zwolniamy plombę. Dajemy to do góry. Co dostajemy? Switche do wymiany na przykład klawiszy. Bardzo dobra rzecz. Wlepy Genesisa. Instrukcja obsługi. Odbijamy. Mamy haftowany ten. Jest sama klawiaturka. Teraz tylko zobaczmy. Ten powiew nowości. Cudowny. Nie chcę jej uderzać już. Okej. Mordy, okej. Mechaniczna klawiatura. Mamy mechanika wreszcie. Tutaj macie porównanie jeszcze. Zrobimy sobie porównanie. Jest o tyle mniejsza. To jest metal wszystko, a to jest plastik. Więc to jest taka porównanie. Tak ona się prezentuje. To na pewno wrzucę ten odcinek. I teraz ja muszę nagrać drugi opening, tak choćby. I wam zaraz pokażę momencik i będziecie widzieli, jak to się prezentuje. Te LEDy, jak działają i wszystko. Także tutaj macie, że jeszcze mechanik. Siema. Zaraz będziecie widzieli. Także słuchajcie, tak to wygląda. Już wszystko podpięte. Zobaczymy zasłonięte rolety. Teraz pokażę wam wszystkie tryby tej klawiatury. To jest pierwszy tryb, taka fala. Tu jest taki tryb, że tak po prostu. Tu jest, że tak takie choćby okręgi się robią, też bardzo fajne w sumie. Tu jest taki, że tak od środka się tak rozwalają. Tu jest, że tak. Tu jest coś takiego. Tu jest, że coś takiego mamy. O, a tu mamy mega fajny tryb, bo patrzcie, gdzie klikam, tam się podświetlają. Będę go chyba używać. Bo jest piękny. Ten tryb jest piękny, dobra. Ale dobra, przejdźmy dalej. Dobra, kolejny to znowu ten. Teraz taki. Teraz taki. Teraz taki. Teraz takie po prostu zwykłe zmiany trybów. No i to będą chyba wszystkie. Jeżeli chodzi o samą klawiaturę. Jak ona brzmi? No, sorry za tam, na dół. Tak ona brzmi. Jest spoko, ale będę musiał już kończyć, bo słyszycie, co się dzieje na dole. Nie mam spokoju, żeby nagrać odcinek.
Tak ona brzmi, nie grałem jeszcze na niej, ale pokazywałem wam już. Brzmi tak. No i co? To będzie chyba tyle. Jest metalowa cała tutaj od dołu. Ma tutaj takie nóżki jeszcze. Włączymy światło. Są tu nóżki wysuwane. Jest ogólnie chyba metalowa. Kosztowała mnie 200, 220. No, mi się wydaje, że była warta. Zmienimy sobie jeszcze trybik. No zostawimy taki. No i co, to będzie koniec tego odcinka. Także na razie jeszcze może potem powiem, jak tam w grach ona działa. No i siema.